Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Melkowski i zapraszam was do pierwszego odcinka z mojej nowej serii Minecrafta. Będzie to zwykły Minecraft, na razie bez modów, z czasem może jakieś tam modziki sobie powyrzucamy, będzie to trochę udogodnienie, ale na razie na zwykłym Minecrafcie pociśniemy sobie nową serię, tutaj nic nie mam, tworzymy sobie nowy świat, może YouTube, przetrwanie opcji, damy sobie nową skrzynię, czyli też to będę, dlatego daję zezwolenie na kody, dlatego że w przyszłości będzie coś, będzie, będą pewne takie mody, które będę potrzebował tego, żeby to mieć. No ale dobrze, mniejsza z tym. Tworzymy nasz świat, przetrwanie, generowanie. Odcinki do piętnastu minut. Tak jak zawsze staram się robić. Czasami będą takie drobne ścinki. Poszukajmy. Ło, aby tutaj, no nieźle. Mamy tą skrzynkę, zobaczmy, co tutaj nam rzuciło. Nie mogę otworzyć. Co chodzi? Okej, już jest. Nie zobaczmy trochę patyków. Fajne, że żelazną rzecz, no wolałbym kilo żelazny, ale to nic. Yy, trochę jedzenia oczywiście zawsze się przyda. Mhm. Siekierka jeszcze jedna. Jeszcze jedna, okej, super. Yy, może pozbierajmy te pochodnie. Na pewno się przydadzą. Super. Yy, wybierzmy też tą skrzynkę. Super. Yy, odcinki do piętnastu minut czasami mogą występować takie ścinki, czasami trochę większe, bo yy, obciąża dosyć mocno yy, mój komputer taki jeden program, który aktualnie chodzi i zawsze podczas nagrywania będzie chodził. Ale masakra, no czekajcie, no to ja coś muszę z tym zrobić. Yy, muzyka tutaj jest ok, ustawienie graficzne, yy, normalna. Myślę, wydaje mi się, że okej, jest w porządku, mi się wydaje. Takie drobne mm, potknięcia, ale to nic. Dobrze, pościnajmy trochę drzewek. Będę chciał, poszu-, znaczy będę chciał yy, znaleźć yy, już sobie owieczki i pości-, yy, pościnać je, znaczy zabić je, żeby dostać od nich wełnę, żeby mógł sobie zrobić już łóżeczko. Na początku na, nie będziemy gotowi, aby stawić czoło mobom, yy, które na nas czekają. Okej, super. O, teraz nie wiem, czy widzieliście takie ścinki, od czasu do czasu występują. No niestety, przepraszam was, ale nic nie mogę na to poradzić. Yy, Sugarcane. Sugarcane też sobie weźmiemy. Yy, bo potem jak będziemy potrzebować na przykład do książek, to będzie, jak znalazł, będzie można je sobie rozmnożyć. Yy, ścinamy dalej. I dzisiaj w dzisiejszym odcinku planowałem, aby poszukać jakiegoś fajnego miejsca na domek. Yy, pozdobywać trochę surowców, yy, trochę takiego właśnie mięsa ze świnek, żeby yy, mieć yy, yy, co jeść. Trochę kobla powykopywać, takie tam wiecie, yy, sprawy, które takie pierwszorzędne, które zawsze na początku Minecrafta się robi. Yy, odcinki dwa albo trzy razy na tydzień, tak chciałbym, żeby były. Nie wiem, jak to wyjdzie, bo wiecie, czasami yy, może wyjść in tak, czasami inaczej, zawsze coś może pokrzyżować plany, ale będę się starał te trzy, dwa odcinki na tydzień wrzucać wam, żebyście mieli po prostu co oglądać ci, którzy mnie oglądają. Dwie subskrypcje ostatnio, o, ho, ho, proszę bardzo, ale nam się trafiło od razu żelazo. Ale do tego będziemy potrzebować yy, kamiennego kilofa. Może zróbmy, zróbmy to już w tym momencie. To możemy tak, ok. Super. I achievement get. No, no. No cóż. To dlatego, że był test, sprawdzałem, czy wszystko chodzi. Ale chodzi, spokojnie, jest ok. Patyczki i cobblestone. Trochę mi też przycina to, to takie, że przytrzymuje, przytrzymuje się ten lewy albo prawy przycisk myszy i się układają, nie? Albo wszystkie, albo o, dużo tego, albo wszystkie, albo na przykład pojedynczo. Czasami mnie to też laguje, ale no nie mam z tym większy problem. O, teraz taki lag, widzicie? Był taki trochę większy. Naprawdę nic nie mogę za to poradzić, bardzo was za to przepraszam. W następnych odcinkach będę starał się zlikwidować to. Tak jak mówię, no to nie zależy ode mnie, to po prostu musi być. Gdybym mógł, oczywiście bym to, no wszystko bym zrobił, żeby to było po prostu, o, żelazo, żeby było wszystko w porządku, tak? No przecież o to chodzi. Żebyście mieli jak najlepsze materiały. No, tylko jeden taki węgiel, taki głupy. A, dobra, już mamy następne. Super, lecimy, lecimy. Już moja trzecia seria na kanale. Yy, jeszcze dzisiaj prawdopodobnie będzie filmik z Gladiatusa. Chociaż nie, dzisiaj czwartek, to dzisiaj nie. Yy, może jakiś squad builder, nie wiem, zobaczę, czy uda mi się jeszcze coś fajnego sklepać i wam zademonstrować, pokazać. Yy, mam nadzieję, że tak. O, zabijmy sobie te świnie. Ja zrobię sobie tutaj porządek od razu. Yy, najpierw tak. Yy, to, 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 to i okej. Może być tutaj, super. Jeszcze workbench i super. Yy, postawmy ten workbench tu. Yy, I zróbmy, tutaj mamy żelazo. Yy, Nie. To. Na razie nic więcej nie potrzebujemy. Jeżeli będzie potrzebne, to dorobimy sobie po prostu. Okej. To była mięsko nam dała. Mhm. Lecimy dalej do następnej. Chadzia. O, wypada dowód niedobrze. Okej, ale mamy mięsko. dziewięć to już chyba sporo. Jak na początek. O, co tutaj jest? Nie, nic nie ma. Yy, chyba wszystkie możemy ruszać dalej. Jak to rzucimy, tam jest chyba pustynia i kolejne świnie. To jest chyba pustynia, z tego co tu widzę. No niestety. W tamtą stronę pójdziemy. Yy. Okay. Mhm. I jeszcze ta i tamta, yy, ta, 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 ta świnka. I tamta, co była po lewej przed chwilą. Okej. Mam czternaście, to już jest sporo. Jakiś czas nam wystarczy. No nie mogę skoczyć. Okej. Poradziliśmy sobie dobrze. Idziemy dalej. Yy, wcale bym się nie obraził, jeżeli spotkałby na przykład jakąś wioskę N P C. Yy, czy... O czemu nie mogę tego zebrać? Okej, mam. Na przykład wioskę N P C albo świątynię na piasku, albo w dżungli. No tutaj dżungli nie ma, to raczej tego nie będzie. Jeszcze trochę tych sugarcane'ów podbieramy, czyli trzciny cukrowej. Bo potem jak będziemy chcieli zrobić papier do książek, aby zrobić książki do enchantowania, to nam się to przyda. Krowy, zabijamy krowy. Krowy na pewno się przydadzą, bo mają pancerz, mogą mi dać. Weźmy sobie jabłuszko. Okej. Okay. Super. O, ale lag. Jedzonka będzie dużo. Potrzeba jeszcze znaleźć trochę węgla, żeby przypalić. Tu jest jakaś fajna skałka. Chodźmy tam. Ups.
Yy, będę chciał sobie na przykład wgrać jeszcze mod na backpacki, czyli plecaki w Minecrafcie. Wiecie, te takie powiększające, żeby było więcej miejsca. Mo Creatures, mm, jakieś, yy, które dodają jakiś mod, który dodaje na przykład, no nie wiem, yy, jakieś yy, biomy, jakieś bronie, no coś tam na pewno pokombinuję. Może nawet jakąś paczuszkę się uda złożyć, no nie wiem, zobaczymy. Yy, to nie jest takie trudne, tym bardziej jak się na tym po prostu zna. O, tutaj mamy panią. Tam jeszcze nie, się nie udamy dzisiaj. Yy, Rei's Minimap oczywiście też się przyda. No wiele, wiele rzeczy tutaj jeszcze na pewno dojdą. To wam, na pewno, to wam obiecuję, bo to jestem pewien, że tak będzie. No chodzimy już tutaj trochę czasu, a tutaj widzę, że nie ma nic żadnego fajnego miejsca. Ogólnie plan jest taki, aby budować się albo w górze, jakiejś fajnej, dużej, albo, hmm, albo na przykład znaleźć jakiś trochę bardziej płaski teren i tam zbudować domek. Taki jest plan. Zobaczymy, ile z tego planu uda się zrealizować. Mam nadzieję, że jak najwięcej. Chwileczkę, telefon dzwoni, zaraz wracam. Okej, wróciłem. Możemy kontynuować. O, znowu takie mikrolagi. Nie wiem, czy to będzie u was widać. Mam nadzieję, że to, że nie. Postaram się na pewno coś z tym zrobić, przysięgam. Do następnego odcinka postaram się to ogarnąć, żeby było w porządku. No, mam nadzieję, że nie ma żadnego fajnego miejsca. O, tutaj się coś chyba zbagowało. No, nie mogę. Okej, już. Dobra, hmm, taki bug. Mhm. Super. Lecimy dalej. I tu, a myślałem, że to jest kolejny kanion, ale mamy jakąś... Uuu, jaki dźwięk. A tu coś większego się nam trafiło, no proszę. Yy, powybudujmy sobie to wszystko. Czekaj, jeszcze żelazo. No żelazo to jest jak na razie, w tej chwili mm, najlepszy surowiec, jaki możemy na razie pozyskać. Yy, a tutaj, no tutaj się już coś nie wyjemy. Ale te lagi denerwują mnie to. Yy, dobrze.
Super. Lecimy dalej. Pa, pa, pa. No tutaj nic nie ma, wracamy się. Tutaj również nic. Dobrze, wracam za chwilę, coś się postaram zrobić z tymi lagami, bo denerwuje mnie strasznie. Yy, zaraz wracam i siemano. Okej, wróciłem. Mam nadzieję, że tych lagów nie będzie, ale widzę, że chyba jeszcze są. Hmm, chyba przez ten program do nagrywania, bo jak wyłączyłem nagrywanie, pochodziłem trochę. Nie chodziłem tutaj nigdzie, tylko tam, gdzie byłem. Wtedy lagów po prostu nie było. I dziwne, dziwne. Oj! Strzela, uciekamy. Dobrze, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku, jeżeli wam się spodoba. Jeżeli będzie jakiś odzew z waszej strony, to oczywiście seria zostaje. Yy, Żebyśmy dobili powiedzmy dziesięć wyświetleń, to byłoby w porządku i kontynuujemy serię. Na razie.